Siemanko, witam w garażu, ja jestem Carlos, a to jest projekt B M W E trzydzieści cztery Turbo i bez zbędnego gadania lecimy z tematem, także zapraszam do oglądania. W tle będzie słychać lekki szum, bo działa sobie nagrzewniczka, ale dzięki niej w garażu mamy, ile tu jest? siedemnaście stopni i ciągle rośnie, bo jej na full nie ustawiłem. No i plan jest prosty na dzisiaj. Tutaj mamy flanszę. Musimy odkręcić stary kolektor. Pewnie nie będzie to łatwe, bo wiadomo, bywa, jak bywa ze starymi śrubami. Założymy sobie tą flanszę, ustawimy turbo w budzie, połączymy flanszę z drugą flanszą jakimś prętem. Tutaj mam głowicę od Kuby. Z tego miejsca chciałbym go serdecznie pozdrowić. Dziękuję za głowiczkę, dzięki której będę mógł sobie na, na stole po prostu wyspawać kolektor z kolanek. Także lecimy z tematem. Za ewentualne przekleństwa na filmie przepraszam z góry. Od razu mówię, że to nie jest kącik kulinarny cioci Michaliny, jak zrobić pierożki. <laughs> Tylko hardkorowe działania w garażu. Także lecimy, biorę jedenastkę i kręcimy. Chyba jedenastkę, tak mi się wydaje. No tak, jeszcze spadnij. Ciocia Michalina i jej pierożki. Dobra, pierwsza puściła. Dobra, kolektory wydechowe odkręcone. dziewięćdziesiąt dziewięć procent śrubek wykręciło się, znaczy nakrętek razem ze szpilkami. Jedna, jedyna, ostatnia odkręciła się jako sama nakrętka. O, przewód mi się zaczepił. No i tu mamy już luźny. Ja ogólnie nie chciałem całego wydechu demontować, tylko sobie to dać w dół. Tutaj założyć flanszę i wtedy tutaj kombinować coś. Eee, mógłbym też portki odkręcić tam na dole. Tak zwane te rurki. Ale szczerze wątpię, żeby to się udało odkręcić, aczkolwiek no nie wiem, czy próbować. Może się urwie, zaraz spróbuję. Nic z tego. Eee, chyba zostaje mi po prostu podnieść samochód i tam gdzieś na dole wydech rozłączyć. Innej opcji nie widzę, bo jak mam odkręcać te śrubki i one mają się urwać, chyba że spod spodu spróbuję, jak grzechotką i przedłużką, ale czarno to widzę.
Po różnych kombinacjach, obmyśleniach planu skończyło się na tym, że odkręcę tą belkę dolną, drugą od skrzyni biegów, tutaj od budy, to zejdzie na dół i dam sobie wtedy kolektory w dół, bo te śruby na pewno by się pourywały. Udało się. Odkręciłem tą beleczkę, kolektory ładnie zeszły na dół, bez żadnych urwanych śrub, bez e, cięcia i tak dalej. Bo chodziło o to, że na razie wyspawam sobie kolektor, poskładam to z powrotem, żeby samochód jeździł i powoli będę sobie po prostu to wszystko dalej składał, ten cały setup, ale najważniejsze to zrobić kolektor. No i co, teraz zostaje... Kurwa, pójrzeć. Założyć sobie flanszę, ustawić turbo i połączyć ze sobą dwie flansze i później spawać kolana. Flansze mam już na miejscu. Na razie złapane tam na dwie śrubeczki. No i teraz trzeba ułożyć turbo w budzie i połączyć flanszę z flanszą. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pytanie, jak ustawić turbo? Widać coś? Widać. Tak, na pewno to będziemy musieli przestawić, żeby to było w dół. Czyli tak. No bo tak. Tutaj będzie za blisko. Optymalnie byłoby tutaj. Dobra, to to przestawimy. Kurwa, już czuję, że to będą kombinacje alpejskie grube. No dobra, rozkręcamy turbo i trzeba to przełożyć. Śrubki jak i opaski poluzowałem sobie wcześniej, żeby się z tym przed kamerą nie pierdzielić. Także to musimy dać w dół.
Kurwa, wraz to muszę przestawić. Ja pierdolę. <laughs> Mówiłem, że to będą poprawki. Zapomniałem, że do przymiarek jeszcze musimy założyć flanszę wydechową. Na razie daję jakieś zwykłe śrubki, żeby tylko się to trzymało kupy. Dobra, lecimy ze stelażem. O, stelażem. Mocno nazwane to. Dobra, powiedzmy, że się trzyma. Dobra, jedną ręką tego nie zrobię. No i wyglądałoby to tak. Teraz trzeba przywiązać jakimś drutem. Tak, tak, leć, leć. Mam już super profesjonalne mocowanie. <laughs> Dobra, to ma nie wyglądać, tylko ma działać. W sensie mocowanie. Po długich kombinacjach, jak mam to w ogóle ustawić, zawiesić, nie wiem, straciłem wiarę, ale udało się ostatecznie. No i mniej więcej mamy coś takiego. Tutaj ładnie kolanko wyjdzie do intercoolera, tam jest sporo miejsca. Tutaj mamy bardzo dużo miejsca na zasilanie. Tu nigdzie nie obciera. Tutaj bardzo ładnie można sobie wydech ułożyć. Tam z flanszą też powinienem wyjść bez problemu. Także działamy dalej.
Udało się wyspawać najważniejszą część kolektora, mianowicie tak zwaną szyszkę, bo w tym miejscu będą się schodziły wszystkie e, wyjścia z flansz. Także wyszło mi coś takiego. Jest to drugie podejście do zrobienia tego elementu. Pierwszy wygląda tak. Trochę narzygałem przy spawaniu, ale nie mogłem ustawić migomatu. Poza tym nie jestem jakimś turbo mega zajebistym spawaczem takich elementów. No ale udało się coś tam zrobić. Eee, nie jest to tajemnica, że robię to <laughs> z elementów hydraulicznych. Z tego względu, że robię to jako e, taki pierwszy prototyp tego kolektora. Zobaczę w ogóle, jak to będzie wyglądać, jak to będzie działać. Z czasem po prostu się zrobi z kwasiaka.
I zrobi się już taki docelowy, ale na razie robimy to budżetowo. Poza tym chciałem po prostu to zrobić, nauczyć się, także dobra, zaraz pokażę z bliska, jak to wyszło. Pierwsza wersja nie wyszła zbyt apetycznie. No, niby spawy są szczelne, ale jakoś nie widzi mi się to za bardzo. Druga wersja wyszła trochę lepiej. Udało się ustawić lepiej migomat, lepiej przetapiał. Tu jeszcze muszę dociąć na flanszę, obspawać flanszę, tutaj wspawać szpilki. Ewentualnie dam tutaj dystans, żeby to troszeczkę odsunąć. No i trzeba będzie to dopasować tutaj. No i później zespawać ze sobą jedną z drugą flanszą i wyciągnąć to po prostu na stół, przyłożyć do głowicy i zacząć spawać. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będzie elegancka robota, panie. Będzie zajebiście. Pewnie się znajdzie ktoś, kto będzie się z tego śmiał, <laughs> ale no trudno, uczymy się. Lepiej się uczyć robiąc coś i popełniać błędy, niż nie robić nic. Bo pamiętajmy, że nie myli się tam, kto nic nie robi. Także lecimy dalej z tematem. No i teraz najlepszy element tego całego zajścia. Czyli to trzeba jakoś tam dopasować. Ja pierdolę, ale sobie wymyśliłem temat. Czyli to mniej więcej by wychodziło tutaj. Kurwa, może i coś z tego będzie? O, coś z tego będzie chyba. Tylko to musimy dać. Tak. Mam już wizję. Po nastu próbach ustawiania, kombinowania, finalnie chyba zostawię w ten sposób. Maska powinna się zamknąć. Tutaj z wydechem bardzo ładnie się uda wyjść na dół. Tam kolektorek wstępny już. Znaczy ta szycha jest ustawiona. Tutaj też najwyżej to utnę. Dojdzie sobie kolanko, jedno, drugie, trzecie, ósme.
Tu trochę miejsca jest, tu będzie e, kocyk. Tu też mamy sporo luzu. Z filtrem też będzie spoko wyjście. Wyjście do intercoolera też będzie eleganckie. Nawet udało się zrobić tak, żeby tu się mieścił zbiorniczek prawdopodobnie. Także tak zostawiamy. Nic tu już lepszego nie wymyślę. Teraz trzeba e, przyspawać pręta od tamtej flanszy do tej. Zdjąć turbo, odkręcić tamtą flanszę, wyjąć, przykręcić do głowicy i tyle. No i powoli zaczyna nabierać to sensu, jakoś wyglądać. Tak jak mówiłem, nie ściągałem tamtych kolektorów ze względu na to, że e, zdejmę po prostu te flansze. Tamte kolektory założę z powrotem, postawię samochód na kołach i musi wyjechać z garażu, bo mam trochę do zrobienia przy innym samochodzie, także kolektorek będzie działany już na stole. Tu jeszcze muszę sobie ten wymiar złapać, ile mam do podłużnicy, żebym sobie mógł to ładnie dociąć i kolankiem wyjść. Także lecimy dalej z tematem. Udało się przebrnąć przez najgorszy etap, czyli zrobienie tak zwanej podstawy, znaczy przynajmniej ja to tak nazywam. Chodzi o to, żeby po prostu flanszę połączyć z drugą flanszą. No i teraz mam pole do popisu, żeby sobie to wszystko spawać. To już... O kurwancka, to nawet będzie pasować prawie. No i tutaj już tylko wizja twórcy ogranicza. No i miejsce, ale miejsce jest akurat we trzydzieści cztery pod dostatkiem. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że nie będzie za szybko pękał ten kolektor. A jak popęka, to się zrobi lepszy. Najważniejszy jest progres, także lecimy dalej z tematem.